Do tej pory już był ten program Maluch Plus, Plus realizowany. W związku z tym, że ogromnym powodzeniem się cieszył, a także ważne jest to, żeby nasze dzieci były zaopiekowane, żeby rodzice mogli wrócić do pracy, żeby mogli angażować się zawodowo, żeby dzieci miały dobrą opiekę. Właśnie potrzebna jest ta pomoc w opiece nad małymi dziećmi, szczególnie dziećmi do trzech lat, dziećmi żłobkowymi. I ważne jest, aby było dofinansowanie właśnie na takie przedsięwzięcia jak rozwój, budowanie żłobków i tej opieki dla małych dzieci. I w tym programie to jest wszystko ujęte. Ja się cieszę bardzo i dziękuję tutaj też panu wójtowi za to, że tak też angażuje się i angażuje także swoje środki w budowanie tej opieki dla, dla dzieci. Myślę, że będziemy tutaj wiele mogli z tego programu na Warmii i Mazurach, a także w gminie Szczytno pozyskać. Mam nadzieję, że tutaj obok miejsce, które dzisiaj jest ruderą, w najbliższym czasie będzie przedszkolem, będzie żłobkiem i rodzice będą mogli tu przywozić swoje dzieci i spełniać się zawodowo. Jeszcze raz wszystkim dziękuję i, i proszę o więcej, cały czas proszę o więcej.
Staramy się likwidować białe plamy z mapy, czyli te miejsca i te gminy, w których nie ma dostępu do żłobka, do placówki dziecięcej, do miejsca, w którym z jednej strony rodzic może rozwijać się i być aktywny zawodowo, z drugiej strony zapewnić właściwy, odpowiedni rozwój dla swojego dziecka. I po to właśnie stworzy-, stworzyliśmy program Maluch Plus, który cieszy się ogromnym zainteresowaniem, zarówno na poziomie gmin, jak i powiatów. W latach dwa tysiące osiemnastego do dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku to prawie pięć i pół miliarda złotych środków w skali całego kraju, które zainwestowaliśmy. Projekt przewidziany jest do dwa tysiące dwudziestego dziewiątego roku, więc będziemy starali się, mam nadzieję, w przyszłości jeszcze płynniej i jeszcze intensywniej wspomagać gminy i powiaty. Jeszcze raz podkreślam, to bardzo ważne. Z jednej strony ze względu na rozwój dziecka, z drugiej strony z, ze względu na rozwój zawodowy, a dzisiaj inwestycje i rozwój to jest to, co w, przy okazji i współpracy w naszym regionie warmińsko-mazurskim oddziałuje bardzo mocno. Ja dziękuję za zaangażowanie samorządowców, ponieważ to wy głównie znacie problemy lokalne, wy wiecie, jakie jest zapotrzebowanie, jakie jest zainteresowanie organizacją danego projektu, a później jego realizacją. I to wasza praca też przekłada się na funkcjonowanie sektora szczególnie małych i średnich firm. Serdecznie dziękuję. O szczegółach w liczbach na pewno będzie mówił pan wojewoda.
W ramach rozszerzonego programu Maluch Plus, w którym w skali kraju do dyspozycji jest pięć i pół miliarda złotych dla jednostek samorządu terytorialnego, ale także dla podmiotów niepublicznych. W, w ramach tych środków do naszego województwa dedykowanych jest ponad dwieście milionów złotych. W naborze, który, który się odbył, który, który dzisiaj Państwu prezentujemy, Rozdysponowaliśmy, Ministerstwo Rodziny rozdysponowało sto trzydzieści osiem, sto trzydzieści osiem, ponad sto trzydzieści osiem milionów, dzięki którym w najbliższych trzech latach powstanie ponad dwa tysiące siedemset, dwa tysiące siedemset miejsc opieki nad, nad maluchami do, do lat trzech.